Skoro wymieniasz zioła, powiedziałeś o berberynie, jakie będzie najsilniejsze zioło, y, które, którego możemy użyć w walce z boreliozą? Jakie będzie najsilniejsze lokalne, polskie zioło, którego możemy użyć?
To jest, to jest trudne pytanie. To jest trudne pytanie, bo tych ziół jest, jest sporo. Wiadomo, że jest moda na, na te zioła egzotyczne, tak, z innych krajów, ale to nie znaczy, że tutaj w Polsce nie, nie rosną zioła, które są naprawdę skuteczne.
Mhm.
Z perspektywy mojej osiemnastoletniej jak gdyby przygody z boreliozą, to się zmieniało, tak, bo są pewne mody też na, na, na zioła, tak, czystek, szczeć, um, tak, dokładnie, ale, ale jak zawsze ta praktyka weryfikuje brutalnie często teorię i fitoterapeuci, którzy się tym zajmują, czy nawet lekarze, to no, po prostu weryfikują to na swoich pacjentach czy osobach chorych.
Mhm. No, berberyna przez chwilę była taka hołubiona, czyli berberys właściwie.
W każdym bądź razie mm, często się okazuje, że te zioła nie są aż tak skuteczne, jak, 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 jak sobie, byśmy sobie życzyli. Natomiast z mojej, z mojego doświadczenia i to, co mogę powiedzieć, że mi pomogło, yy, czy moim klientom, to, to jest zioło o nazwie zdrojówka rutewkowata.
Mhm.
Zdrojówka rutewkowata. To jest mało znane zioło, mało znana roślinka, stosunkowo rzadka u nas, z rodziny jaskrowatych. Była stosowana w leczeniu gruźlicy.
Mhm.
Ale co się okazuje, ona ma tyle tych związków, często jeszcze nie do końca przebadanych, ale, ale sporo jest również badań, które, które mówią o tym, że ona bardzo silnie działa na takie infekcje jak, jak, jak Bartonella czy Borrelia, nawet babesioza.
Mhm.
Więc można powiedzieć, że to jest taki nasz polski kryptolepis.
Mhm.
E, aczkolwiek nie nazwałbym to tak, bo to ona ma to zupełnie inne, inny, tym, inny skład. Ale zdrojówka jest takim ziołem numer jeden w boreliozie.
Mhm. A od kiedy wiemy o, o tym, o tym, o tej roślinie i od kiedy jest używana?
Ja, z, ja stosuję już ją w swojej praktyce wiele lat, natomiast stricte jeśli chodzi o boreliozę, to jest to, to są dwa lata, tak.
Mhm.
Doktor Henryk Różański, który właśnie badał tą roślinę i on, on zresztą mi ten pomysł z tą rośliną podsunął, zainteresował mnie tą zdrojówką.
Mhm. Mhm.
Nie wierzyłem do końca w to działanie, ale, ale okazało się, na własnym organizmie to przetestowałem i bardzo mi, to był taki game changer, jeśli chodzi o...
Mhm. Czyli poszedł za tym przełom.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Rzadko jest tak, że jest jeden, jedna roślina, W boreliozie nie ma panaceum.
Mhm.
Rzadko jest tak, że jest jedna roślina i ona tyle potrafi dobrego zrobić, tak, w naszym organizmie, w tej chorobie.
Mhm.
Właśnie zdrojówka do takich roślin należy. Także myślę, że to...
Mhm.
Nie będę wchodził tutaj już w szczegóły, tak?
Mhm.
Nie będę wchodził w szczegóły, jakąś biochemię, fitofarmakologię, poszczególne związki. Jej głównym działaniem jest działanie bakteriobójcze, bakteriobójcze, pierwotniakobójcze, czyli to, co nas interesuje.
Mhm. Mhm.
Ale robi to bardzo skutecznie, ta roślina, i w bardzo małych dawkach.
Mhm. Skoro mówisz o roślinach, pytanie, nie wszyscy będą chcieli sięgnąć po zioła. Jak sprawa się ma wśród leków syntetycznych, na przykład Dapson? Słyszałem o takim, o takim specyfiku. I czy można znaleźć odpowiednik naturalny na przykład Dapsonu?
Tak, Dapson jest, to jest generalnie lek, który był wymyślony do le- w kontekście leczenia trądu.
Mhm.
Trąd był nieuleczalny jeszcze do lat pięćdziesiątych ubiegłego roku.
Ubiegłego wieku.
U, przepraszam, ubiegłego wieku. Do lat pięćdziesiątych.
Mhm.
Poszedł przełom. Wymyśl, ten, ten lek, wymyślono ten lek i ten, to był przełomowy lek w leczeniu trądu. Od dekady również wykorzystuje się Dapson w leczeniu boreliozy, szczególnie w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Doktor Richard Horowitz, taki znany lekarz I L A C, I L A C, stosuje Dapson z dobrymi efektami. To jest taki lek ostatniego jak gdyby rzutu w boreliozie dla bardzo opornych przypadków boreliozy, bartonellozy i rzeczywiście pomaga.
Mhm.
Natomiast ma jeden, jedną wadę, skutki uboczne.
Mhm.
Mało kto jest w stanie ten lek tolerować.
Mhm.
Lek tolerować. Mm.
Dlatego od razu zapytałem o naturalny odpowiednik, bo wiem, że to jest taki środek, po który rzeczywiście sięga się w sytuacjach kryzysowych, natomiast być może już, już znalazłeś albo znane ci jest po prostu coś, co będzie odpowiadało w tym świecie fitofarmakologii, fitoterapii.
Tak, ziół. Dokładnie tak. Fitofarmakologia ma również rozwiązania.
Mhm.
I takim rozwiązaniem jest na przykład taki związek sangwinaryna. Jest to alkaloid.
Ten związek z grupy alkaloidów, występujący na przykład w gorzkniku kanadyjskim. Jednak stosujemy go raczej w formie takiej wyekstrahowanej, czystą sangwinarynę w mikrodawkach. Natomiast ta sangwinaryna jest takim analogiem dapsonu, naturalnym.
Mhm. Mhm. Jak oceniasz skuteczność?
Delikatniej działa, ale ma o wiele mniejsze skutki uboczne.
Mhm.
O wiele mniejsze skutki uboczne. A to jest bardzo istotne w takich chronicznych, długotrwałych chorobach. Dajemy sobie więcej w długotrwałych terapiach.
I w długo, i w długotrwałych terapiach, które...
Dajemy sobie więcej czasu na jakieś efekty niż dapson, bo dapson jest bardziej agresywny, ale y, te efekty są. Są w dłuższej perspektywie czasu, ale są. Dlatego jest to taka, myślę, racjonalna, racjonalna opcja dla dapsonu. Szczególnie, że ten lek jest, nie może być stosowany w boreliozie w Polsce. Jest zakazany i trzeba szukać czegoś alternatywnego.
Mhm. Yy, użyłeś takiego terminu inhibitory. Chciałbym, żebyś, żebyśmy na chwilę do tego wrócili, wrócili i jakbyś mógł rozwinąć. Jest takie pojęcie też w przestrzeni, yy, które się nazywa, które brzmi inhibitory L D H. Co to takiego?
Tak, to jest skrót, to jest skrót od takiej również trudnej nazwy dehydrogenaza mleczanowa, takiego enzymu. Chodzi tutaj generalnie o to, że borelioza, krętek borelia, który wywołuje tą boreliozę, w głównej mierze opiera się na glikolizie, a ta glikoliza właśnie wymaga tej dehydrogenazy mleczanowej do tego, żeby to wszystko funkcjonowało w, tej, w tym organizmie, tak jak powinno, żeby ten organizm, ten krętek się rozprzestrzeniał.
Mhm.
Musi mieć tą dehydrogenazę mleczanową.
Mhm.
Jeśli my ją zablokujemy, a możemy ją blokować właśnie tymi inhibitorami L D H, wówczas blokujemy rozprzestrzenianie się tej choroby, tej infekcji. Ona jest zablokowana.
Mhm.
Mówię tutaj o krętkach borelii.
Mhm.
I te inhibitory są zarówno syntetyczne, również stosuje się spoko, sporo takich inhibitorów z onkologii znamy.
Mhm.
One są, mają skutki uboczne, są drogie, ale mamy również fitofarmakologię, która znowu przychodzi do nas tutaj z pomocą i ma alternatywę w postaci na przykład takich związ- związków jak gosypol, miracetam czy, czy kwas galusowy.
Mhm. Mhm.
To są takie Związki, które są na równi, jeśli chodzi o skuteczność blokowania tej dehydrogenazy mleczanowej z tymi syntetykami, a nie mają takich skutków ubocznych i są tanie przede wszystkim.
Mhm. Mhm.
Ja je stosowałem u siebie, zarówno jak, tą, zarówno jak, jak sangwinarynę, czyli ten analog dapsonu, czy fitoncydy, i w połączeniu z tymi inhibitorami to był dla mnie przełom właśnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To był dla mnie przełom. Um, więc to jest kolejny, kolejny jak gdyby element tej układanki, tych puzli.
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o puzzle, o których tutaj jest dużo <laughs> na stole, powiedziałeś jeszcze o kryptolepisie, kryptolepinie, jakbyśmy mogli do tego wrócić, w jakiej formie, czy to też jest, czy to też jest podawane jako liposom, jakbyś mógł powiedzieć o tej, o tej substancji.
Tak, kryptolepis to jest takie chyba najbardziej znane aktualnie zioło w leczeniu boreliozy.
Mhm.
Jeśli chodzi o terapię boreliozy na świecie, nie tylko w Polsce, na świecie, bo na całym świecie, ma, praktycznie cały świat ma problem z boreliozą.
Mhm. Mhm.
To jest roślina, która pochodzi z Ghany, Afryki, natomiast solidnie przebadana i te badania pokazały, że ona jednak bardzo silnie, jak nie najsilniej działa na boreliozę, ale również na te koinfekcje, jak Bartonella, babesioza.
Mhm.
Tylko to są wszystko badania na szalce Petriego czy w warunkach laboratoryjnych.
Mhm.
Wiadomo, że w naszym organizmie troszeczkę inaczej zachowują się te zioła. I z kryptolepisem jest ten problem, że on w formie w takiej nalewki albo w formie nawet yy, odwaru czy ekstraktu w kapsułkach, on nie do końca dotrze do tych miejsc, w których ta bakteria się chowa.
Mhm.
No, mamy mózg, mamy różne bariery, krew mózg, krew oko, krew jądro u mężczyzn, są kości, blizny, tam się te bakterie chowają.
Mhm. Mhm.
Trudno do nich dotrzeć taką formą.
Mhm.
I to jest skuteczna roślina, tylko jak teraz do, doprowadzić ten, tą molekułę, ten, ten kryptolepis, tą kryptolepinę, te związki o tak korzystnym dla nas działaniu do tych miejsc. To jest problem właśnie.
Mhm. Mhm.
I, i, i okazuje się, że taka forma fitosomalna, fitosomalna, yy, która bez problemu przekracza barierę krew-mózg, dociera do tych wszystkich trudnych miejsc, yy, jest na równi skuteczna i jak można ekstrapolować yy, wówczas te badania na rzeczywistość w takiej formie.
Mhm. Mhm. Dedykowanych. Mhm. Mhm. Mhm.
Ja taką formę stosuję również u siebie, ale zauważyłem, bo są różne odmiany, gatunki tego kryptolepisu. Jest, jest kryptolepis właśnie z tej Gany, tak zwany sanguinolenta się nazywa, kryptolepis sanguinolenta, ale są również na przykład kryptolepis sinensis, który ja również stosuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rośnie w Wietnamie. I zauważyłem, że on się świetnie komponuje z tym kryptolepisem sanguinolenta, tym bardziej takim komercyjnym, można powiedzieć, znanym.
Mhm. Mhm.
I dodatkowo,
Ale już jako formuła liposomalna.
nawet jakby nie było w formie liposomalnej, jeżeli łączenie tych dwóch ziół daje naprawdę synergię. Efekt jest jeszcze mocniejszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zupełnie przypadkowo na to wpadłem. Akurat nie miałem dojścia do, do Cryptolepis sanguinolenta z Ghany i, i, i zamówiłem ten, znaczy zamówiłem, zacząłem stosować Synesis i efekty były troszkę inne, ale podobne. Jak zacząłem łączyć, to wówczas yy, naj, najskuteczniej, najsk-, naj, najskuteczniejsze efekty yy, osiągnąłem.
Mhm. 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 Mhm.
Dlatego te, te dwa gatunki, one mają troszkę inny profil fitofarmakologiczny, inną, inny ten skład, podobny, ale inny, ale one się fajnie uzupełniają. W formie fitosomalnej jest to najlepsza forma, która może, może po prostu jest skuteczna przede wszystkim.
Mhm. Mhm. Mhm.